Bardzo słaby stan. Też jak y, możesz zauważyć, czasami zęby po prostu się ruszają, mogą wypaść. Na to też bardzo trzeba uważać. Bywa tak, że ktoś bardzo zadbany, bardzo pięknym samochodem przyjeżdża, a te zęby tak śmierdzą.
Właśnie teraz dzieją się wykłady na kursie groomingu Marty.
Ja zawsze musiałam robić w
Marta przyjechała do nas z Łomży. No i słuchajcie, wykłady to jest taka część stała kursów.
maseczce, bo on tak śmierdział, że ja również, przysięgam Ci, że przez kilka godzin jeszcze czułam smród, smród w nosie, bolała mnie głowa.
Oczywiście stawiamy na praktykę, no ale bez teorii nie pójdziemy dalej. Czyli najpierw każdy kursant <laughs> musi poznać teorię, musi zrozumieć, jak obsługiwać psy, jak strzyc, jakie są wzorce, by ruszyć z kopyta w ramach praktyki.
Prawda? To jest niesamowite, bo to był taki problem, którego ja nie mogłam, ja nie potrafiłam mu dokonać robienia głowy. Wiesz, bo ja musiałam przerwać. A pan pięknym B M W, wiesz, zrobiony trochę fajniejszy samochód, to no koszmar.
Wykład robi groomer Asia i mam nadzieję, że uda mi się nagrać kiedyś film z Asią, bo Asia skończyła półtora roku temu, może już prawie dwa lata temu u nas kurs groomingu i zobaczcie,
I ja potem chciałam koszmar. On miał tutaj, to nie, on taką listę, on miał jeszcze zęby, taką listę zamknęłam. To było... Zaraz do ciebie.
teraz już wykłada sama na zajęciach z groomingu. Wspaniały rozwój, wspaniałe zaangażowanie Asi wpłynęło na to, że teraz już sama wykłada. Grooming e, ma swoje moduły w ramach kursów. E, Kilka pytań e, do mikrofonu. E, Martuś, jakie masz wrażenia, jakie masz emocje? Dzisiaj jest ostatni dzień kursu, e, zaraz będziesz miała samodzielny dzień pracy. E, Jakie jest twoje nastawienie?
<laughs> Ogólnie stres już mnie złapał. Nie no, że już nic nie pamiętam, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Dobrze, fajnie. I powiedz mi, jakie masz plany? Kończysz, kończysz szkolenie w dniu dzisiejszym, wracasz do Łomży i czy już tam masz sprzęt gotowy, masz już salon otwarty, czy pomalutku będziesz kompletować? Jaki masz w ogóle plan na siebie teraz?
Nie no, mam w planie e, otworzyć salon, ale muszę troszeczkę jeszcze się podszkolić, no i powoli, powoli i mam nadzieję, że jak najszybciej uda się.
Mhm. Mhm. Okej. Poinformujesz mnie, jak otworzysz salon?
Tak. I zapraszam.
Zaprosisz mnie? Tak? Serio?
Tak.
<laughs> To super, to ja z chęcią przyjadę.
No, no to chyba rzecz konieczna.
Ale, ale nie, powiem Ci uczciwie, tak szczerze, też to już będzie na kamerze, że zawsze proszę moich kursantów, jak otworzycie salon, weźcie mnie zaproście. I wiesz, że mnie nie zapraszają?
Zapraszam.
Albo się nie zapraszają.
Z- zapraszają czy nie?
Nie zapraszają.
Nie, ja zapraszam.
Jakoś się wstydzą, krępują. O Michał później, bo jeszcze nie jest wykończony. O Michał później, bo coś tam. I później czas leci.
Jak już się do wszystko doszkolę się jeszcze sama, znaczy się w sensie w praktyce, więc
Fajnie. Dobra, no to trzymam kciuki, bo Łomża to piękne miejsce, więc nawet turystycznie bym podjechał.
zapraszam.
Cześć! Więc widzicie, jak to jest.
Kurs kursem, ale trzeba się jeszcze doposażyć w odpowiedni sprzęt. To jest spora inwestycja. Kurs jest inwestycją, sprzęt jest inwestycją, wynajęcie, doposażenie, usprawnienie miejsca pracy, czyli lokalu, salonu, to też jest czas inwestycja, więc po kursie może sporo czasu minąć, zanim zaczniecie strzyc, więc wtedy też się przyda jeszcze jakieś doszkolenie, może przypomnienie, ale też zapraszam kursantów, żeby do mnie przyjechali zawsze na jakieś e, nawet bezpłatne podejrzenie mojej pracy, przypomnienie sobie. Cała sytuacja jest bardzo poważna, gdyż, e, jak już wiecie, kursantka Marta już jest na końcówce kursu i właśnie pisze egzamin pisemny. E, jestem spokojny o Martę, ponieważ przygotowywa... <laughs> ponieważ przygotowywaliśmy się do tego egzaminu. Pisała Marta nawet taki um, egzamin um, taki próbny i to wszystko dobrze szło.
Mhm. Dobra, tutaj jest ok. Jeśli chodzi o Goldena, to zdecydowanie jest ok. Ale tutaj mamy sedno. Tutaj jest sedno, tak, bo mi chodziło o to i o to. Więc to akurat, to było prostsze i tutaj dałaś ciało, a to było trudniejsze i moim zdaniem wyszło. Mhm. Mhm. A łapki w tej stylizacji? W tej stylizacji B? Jakie łapki? Tutaj dół.
Mm, Wydegażowa, znaczy się końcówki od strony żeby degażowana, o to chodzi, czy...
No bo ja tu... No, czyli jak to się nazywa? Jak to wyjmujemy i tutaj cieniujemy i nadajemy kształt? To jak taka łapa się nazywa?
Yy, nie kocie, tylko ta druga.
No jaka? No kocia.
Wrócimy, to tchawica jest troszkę jeszcze istotna, ale to już
A, do mnie mówisz.
Istotna jest tchawica, istotna jest...
jest bardzo istotna.
Asia, to będzie na YouTubie. Mówię, ja tego nie wcinam. Serio?
Dobra, to już zdejmę gacie, poczekaj.
Dobrze, proszę o powagę. O la la, o la la, proszę pani. E...
Czekaj, to się, to się robi, robi tak.
Oh yeah! <laughs> I różowe skarpeteczki.